Wyobraź sobie, że jesteś robaczkiem siedzącym na jabłku. Chcesz dostać się na drugą stronę, więc masz dwie opcje. Obejść jabłko dookoła jak przyzwoity robak, albo wydrążyć tunel na wylot i śmignąć prosto przez środek. Ta druga opcja brzmi dużo bardziej atrakcyjnie, prawda? No właśnie tym się zajmowali Albert Einstein i Nathan Rosen w 1935 roku, tyle że zamiast jabłka mieli czasoprzestrzeń, a zamiast robaka całą ludzkość pragnącą podróżować między gwiazdami. Most Einsteina-Rosena to nie jest żaden zwykły most. To hipotetyczny tunel łączący dwa różne miejsca w czasoprzestrzeni w taki sposób, że podróż przez niego mogłaby trwać o wiele krócej niż wycieczka pomiędzy tymi samymi punktami w normalnej przestrzeni. Brzmi jak marzenie każdego, kto kiedykolwiek stał w korku na autostradzie, ale jak to zwykle bywa z marzeniami fizyków, diabeł tkwi w szczegółach. I to jakich szczegółach? Historia zaczyna się dość prozaicznie. Einstein i Rosen nie siedzieli sobie w laboratorium, marząc o budowie kosmicznej kolei podziemnej. Oni po prostu próbowali rozwiązać pewien matematyczny problem związany z cząstkami elementarnymi. Badali możliwość stworzenia atomistycznej teorii materii i elektryczności, która wykluczałaby nieciągłości, czyli te irytujące osobliwości matematyczne, które psują fizykom sen. W swojej pracy z 1935 roku opisali, jak połączenie modelu czarnej dziury z modelem jej czasoprzestrzennego przeciwieństwa, białej dziury, może prowadzić do powstania rodzaju skrótu w czasoprzestrzeni. Czarna dziura to obszar, z którego nic nie może uciec, biała dziura to miejsce, do którego nic nie może wejść. Połącz je razem i otrzymasz coś w rodzaju kosmicznego tunelu metra. Wchodzisz po jednej stronie, wychodzisz po drugiej. Oczywiście, jak to zwykle bywa z genialnymi pomysłami, Einstein był początkowo sceptyczny wobec własnego dziecka intelektualnego. Matematyka była piękna, ale czy natura rzeczywiście pozwoliłaby na takie szaleństwo? Żeby zrozumieć, jak działa most Einsteina-Rosena, wyobraź sobie kartkę papieru. Normalnie, żeby dostać się z jednego rogu do drugiego, musiałbyś przejść po powierzchni. Ale co, jeśli złożysz kartkę na pół i przebijesz ją igłą? Nagle masz skrót. To dokładnie ta analogia, którą każdy scenarzysta science fiction używa w swoim filmie. Ale matematyczna rzeczywistość jest dużo bardziej skomplikowana. Rozwiązanie Schwarzschilda, które opisuje pole grawitacyjne stacjonarnej gwiazdy o dużej masie, mówi nam, że każdy obiekt zbliżający się do czarnej dziury na odległość mniejszą niż pewien charakterystyczny promień zostanie wessany. Ale jeśli spojrzymy na to matematyczne rozwiązanie z odpowiedniej strony, okazuje się, że opisuje ono nie tylko czarną dziurę, ale także rodzaj mostu łączącego dwa różne obszary czasoprzestrzeni. Problem w tym, że ten most jest bardziej niestabilny niż nastrój nastolatka. W latach 60. fizycy John Wheeler i Robert Fuller udowodnili matematycznie, że mosty Einsteina-Rosena są tak niestabilne, że zamknęłyby się, zanim cokolwiek zdążyłoby przez nie przejść.
To tak, jakby tunel metra zamykał się w momencie, gdy wsiadasz do pociągu. Ale czy to oznacza koniec marzeń o podróżach międzygwiezdnych? Niekoniecznie. Fizycy odkryli, że teoretycznie można by stabilizować taki tunel za pomocą tzw. materii egzotycznej. Brzmi jak coś z gry komputerowej, ale to całkowicie poważny termin naukowy. Materia egzotyczna to hipotetyczna substancja, która ma właściwości niemożliwe do zaobserwowania u normalnej materii, na przykład ujemną masę. Nie mówię tutaj o antymaterii, która ma masę dodatnią, tylko o czymś, co dosłownie waży mniej niż nic. Wyobraź sobie balon, który zamiast unosić się do góry, przyciąga Ziemię do siebie. Absurd? Może, ale matematyka tego nie wyklucza. Efekt Casimira pokazuje, że mechanika kwantowa pozwala na istnienie obszarów przestrzeni z ujemną gęstością energii względem próżni. To brzmi jak czarna magia, ale jest to zjawisko, które można zmierzyć w laboratorium. Problem w tym, że ilość negatywnej energii potrzebna do ustabilizowania tunelu czasoprzestrzennego byłaby astronomiczna. Na bardzo małych skalach, mówimy tutaj o odległościach rzędu 10 do potęgi minus 35 metra. Czasoprzestrzeń przestaje być gładką powierzchnią, a staje się czymś w rodzaju wzburzonej piany. To tak zwana piana kwantowa, koncepcja zaproponowana przez Johna Wheelera w 1955 roku. W tej skali wszystko, co wiemy o czasie i przestrzeni, traci sens. Może to właśnie tam, w tej kwantowej piance spontanicznie pojawiają się i znikają mikroskopijne tunele czasoprzestrzenne? To fascynująca hipoteza, ale jak dotąd pozostaje w sferze spekulacji. Gdyby takie mini tunele rzeczywiście istniały, byłyby tak małe, że zmieściłoby się w nich może kilka protonów, a i to tylko na bardzo krótko. Gdyby tunele czasoprzestrzenne rzeczywiście pozwalały na podróże w czasie, musielibyśmy zmierzyć się z całą masą paradoksów, które sprawiają, że fizykom włosy stają dęba. Najsłynniejszy z nich to paradoks dziadka: podróżujesz w przeszłość i zabijasz swojego dziadka, zanim poznał babcię. Skutek? Nigdy się nie urodzisz, więc nie będziesz mógł wrócić w przeszłość, żeby zabić dziadka. To jak próba ściągnięcia dywanu spod własnych nóg, tyle że w czwartym wymiarze. Niektórzy fizycy proponują rozwiązanie w postaci wieloświatów. Zabijając dziadka, nie uniemożliwiasz swojego urodzenia w swoim wszechświecie, tylko tworzysz alternatywną rzeczywistość, w której nigdy się nie urodziłeś. Brzmi znajomo? To dlatego, że każdy scenarzysta Hollywood używa tego rozwiązania. Stephen Hawking zaproponował tak zwaną hipotezę ochrony chronologii, która głosi, że prawa fizyki same w sobie uniemożliwiają podróże w przeszłość. To jakby wszechświat miał wbudowany system bezpieczeństwa przeciwko temporalnym wandalom.
Pora na krótkie ogłoszenie. Jeśli podoba Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i napisz komentarz. To naprawdę pomoże rozwijać ten projekt. Treść i oprawa wizualna powstały w dużej mierze z pomocą sztucznej inteligencji, bo na tym kanale eksperymentuję z narzędziami AI, żeby tworzyć coraz ciekawsze treści. Masz pomysł na kolejny odcinek? Zostaw komentarz. Tematy mogą być naprawdę dowolne, od historii przez naukę aż po popkulturę. Rozważę wszystkie propozycje. A teraz suchar. Dlaczego podróż przez tunel Einsteina-Rosena jest jak randka w ciemno? Bo nigdy nie wiesz, gdzie wylądujesz, ale zawsze jest szansa, że nie wrócisz. I wracajmy do odcinka. Tunele czasoprzestrzenne stały się jednym z ulubionych motywów science fiction, co nie powinno nikogo dziwić. W końcu pozwalają autorom wysłać bohaterów w dowolne miejsce galaktyki bez żmudnego czekania miliony lat na dotarcie do celu. Serial Farscape uczynił z tuneli czasoprzestrzennych centralny element fabuły, gdzie amerykański astronauta przypadkowo przedostaje się przez jeden z nich i ląduje w odległej części wszechświata. Film Interstellar Christophera Nolana pokazał tunele czasoprzestrzenne w sposób względnie zgodny z fizyką, przedstawiając je jako trójwymiarowe sfery, a nie płaskie kręgi, jak to zwykle bywało w starszych produkcjach. To drobny, ale istotny szczegół, prawdziwy tunel czasoprzestrzenny wyglądałby właśnie jak sfera, przez którą można zajrzeć w inne miejsce wszechświata. Dzisiejsi fizycy nie porzucili marzeń o tunelach czasoprzestrzennych, ale podchodzą do tematu z większą ostrożnością niż ich popkulturowi koledzy. Juan Maldacena i Aleksiej Milekin z Princeton University opublikowali w 2020 roku artykuł o teoretycznej możliwości istnienia tuneli na tyle dużych, że ludzie mogliby przez nie bezpiecznie podróżować. Brzmi obiecująco, prawda? Problem w tym, że według ich obliczeń podróż przez taki tunel trwałaby dłużej niż zwykła podróż przez przestrzeń. To tak, jakby tunel w górze był dłuższy niż droga dookoła. Nie najlepszy pomysł na biznes, jeśli chcesz konkurować z tradycyjnymi liniami lotniczymi. Inni badacze próbują znaleźć dowody na istnienie podróżników w czasie w mediach społecznościowych. Szukają wzmianek o wydarzeniach, które jeszcze się nie wydarzyły, na przykład o komecie odkrytej w przyszłości lub o wyborze przyszłego papieża. Jak dotąd bezskutecznie, ale pomysł jest na tyle absurdalny, że aż genialny. Ostatnie badania sugerują, że czarne dziury mogą się przekształcać w białe dziury, które wyrzucają materię zamiast ją pochłaniać. To rewolucyjna idea, która mogłaby zmienić nasze rozumienie tuneli czasoprzestrzennych. Wyobraź sobie odkurzacz, który nagle zaczyna działać na odwrót, zamiast zasysać, zaczyna wypuszczać wszystko, co wcześniej zebrał. Fizycy próbują nawet symulować białe i czarne dziury w laboratorium, używając skomplikowanych urządzeń optycznych. To tak, jakby próbować odtworzyć huragan w słoiku, ale przynajmniej daje to nadzieję na lepsze zrozumienie tych egzotycznych obiektów.
Most Einsteina-Rosena pozostaje jednym z najbardziej fascynujących konceptów współczesnej fizyki. Z jednej strony matematyka nie wyklucza jego istnienia, z drugiej praktyczne przeszkody wydają się nie do pokonania przy obecnym stanie wiedzy. Potrzebowalibyśmy materii egzotycznej w ilościach przekraczających nasze najśmielsze marzenia, technologii zdolnej manipulować czasoprzestrzenią i prawdopodobnie nowego rozumienia praw fizyki. Ale czy to oznacza, że powinniśmy się poddać? Historia nauki pokazuje, że rzeczy uznawane za niemożliwe często okazują się jedynie bardzo trudne. Kiedyś lot był niemożliwy, potem lądowanie na Księżycu, potem internet. Może któregoś dnia będziemy śmiać się z czasów, gdy podróż do Andromedy zajmowała miliony lat, zamiast kilku minut. A może tunele czasoprzestrzenne już istnieją wokół nas, tylko są tak małe, że umykają naszej uwadze? Może za każdym razem, gdy zgubisz skarpetki w praniu, to nie pralka je zjada, tylko znikają przez mikroskopijny tunel czasoprzestrzenny do alternatywnego wszechświata, gdzie ktoś inny zastanawia się, skąd nagle ma tyle nieparzystych skarpetek. Jedno jest pewne, dopóki istnieje matematyka pozwalająca na istnienie mostów Einsteina-Rosena, będą istnieć fizycy próbujący je zbudować. I kto wie? Może właśnie teraz, gdzieś w laboratorium, ktoś właśnie odkrywa sposób na stworzenie pierwszego stabilnego tunelu czasoprzestrzennego. Albo może już go stworzył, ale jeszcze nam o tym nie powiedział. W końcu, jeśli podróże w czasie są możliwe, to może przyszłość już wie o naszych planach? Do usłyszenia w następnym odcinku 10 minut z AI. A do tego czasu pamiętajcie, jeśli spotkajcie kogoś, kto twierdzi, że przybył z przyszłości przez tunel czasoprzestrzenny, zapytajcie go o wyniki jutrzejszych zakładów sportowych. Jeśli odmówi odpowiedzi, to albo kłamie, albo jest bardzo nieuprzejmy.